Zdobędę dziś milion szmaragdów! Zrobię to, otwierając mój własny sklep, w którym będę sprzedawać wszystko, czego będą potrzebować setki moich klientów. Wtedy będę mógł kupić mój wymarzony dom, w którym jest coś, w czego istnienie, póki nie zobaczysz, i tak nie uwierzysz. Dopływam do wioski. Jestem kompletnie spłukany, mam 0 szmaragdów, ale zaraz to się zmieni, bo mam plan. Zaczniemy od rozejrzenia się. Co właściwie tutaj jest? Ty na przykład, szemrany kolesiu, chcesz mi sprzedać szmaragdy za łyby, co może będzie dobrą opcją, ale najpierw chcę zobaczyć właściwie, ile tych szmaragdów potrzebuję i na co. Ty tutaj kupujesz siano, ty sprzedajesz złom.
A masz coś do tego, kurde?
Nie, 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 nie ma w tym nic złego, co ty? A tutaj jest stragan do kupienia za 4 szmaragdy. I wydaje mi się, że to całkiem dobra opcja, bo wystarczy nam jedna łybka i będziemy mieli własny stragan. Ja sobie to pożyczę, chyba nikt nie ma nic przeciwko. Siup i łup. Mam surowego dorsza. Panie szemrany kolesiu.
Odkładaj tą wędkę, szczylu zafajdany.
Dobra, możemy handlować, proszę bardzo. Ja tutaj potrzebuję coś takiego i dostaliśmy 4 szmaragdy. Miłego dzionka. I teraz wystarczy, że podejdziemy sobie tutaj i pewnie kliknę w tabliczkę i... O, otwieram własny stragan. Stragan dealerek, to brzmi dumnie. Dzień dobry, dzień dobry. Wszyscy klienci przyszli. Zrób kasę fiskalną, by móc sprzedawać rzeczy. Kasę fiskalną robi się w ten sposób. Musimy więc skądś wziąć szkło i żelazo. Ty dokładnie to sprzedajesz. No to perfekto lolo. Potrzebujemy tylko 4 szmaragdy. Skoro ty kupujesz siano, to chyba mam plan. Dookoła tego młynu rośnie siano. W środku też jest siano, dobra. To chyba nie jest legalne. Ale wiecie co? Zrobimy to. Zrobimy to i zbierzemy sobie siano z środka młynu. Wyjdę tyłem. Nikogo tu nie ma. Ty jesteś odwrócony. I ty, panie wieśniaczku, sprzedałeś nam wszystko, co mogliśmy. Mamy 3 szmaragdy. Jeszcze stąd trochę podkradniemy. I mam wszystko, co potrzeba. Totalnie uczciwie to zarobiłem, panie kolego. <laughs>
Spłoniesz w piekle!
Raz, dwa, trzy, cztery i teraz szybkie kraftowanie. Mamy kasa fiskalna. Więc mamy kasę fiskalną, totalnie prawdziwy, legalny biznes. Dzień dobry.
Te, co sprzedajesz fajfusie.
Latarenkę mam i nasiona pszenicy. Coś cię interesuje stąd?
Aha, to świetnie.
Okej. Musimy popracować nad asortymentem. Mógłbym połowić ryby i je próbować sprzedawać, ale trochę mi się nie chce. Trzeba się rozejrzeć. Coś tu musi być. O, tam jest jakaś tabliczka. Zaniedbana farma. Oddam za darmo. Proste. Bierzemy farmę. Farma dealerek. A jest tutaj trochę zakurzone. Będzie to trzeba jakoś odnowić. Ale trochę się na tym popracuje i będziemy mieli własne plony. Szybka motyka. No i możemy zasadzić pszenicę. Wow. Dobra, nikt nie patrzy. Starczy nam tylko jedna marchewka. Pyk! Dwie marchewki zasadzę, a dwie pójdę sprzedać. Biznes, biznes, biznes. Jak to teraz właściwie wygląda? Podbijam do straganu. Sam kliknę na tę kasę po prostu.
O, proszę, proszę, pierwsi klienci. Witam bardzo serdecznie.
Masz marchew?
O, marcheweczki, tak, sprzedaję marcheweczki. Jest pan zainteresowany? Super jakość, najlepsze warzywa.
Nie jestem zainteresowany.
Ale za to ja jestem.
O, dobra, super, mamy dwa szmaragdy. Szybko poszło, dobra, trzeba więc to jakoś dalej rozwijać. Muszę wyruszyć na wyprawę, by znaleźć jakieś rzeczy, których inni nie mają, bo tylko w ten sposób będziemy mogli zyskać więcej klientów. Albo będziemy oferować lepsze rzeczy, albo będziemy oferować je taniej. Trzeba uciec z tej wioski i znaleźć coś, co nam by mogło pomóc. Kurczaki? No mogę kilka upolować, tego nie zaszkodzi, ale tutaj widzę obóz pillagerów. Może oni będą mieli jakieś skarby, które nam się przydadzą. O, taki na przykład Alaj wygląda na opuszczony. O, nie, jednak jest taki opuszczony, jak myślałem. Wezmę tylko Alaja. Okej, chodź tu, chodź tu ze mną, ziutku. Daj Alajowi motykę, by został farmerem. What? Okej, dobra, to trzeba rozprzykminić, ale najpierw zwiewamy stąd Alaj, bo samym mieczem kamiennym wolę z tymi draniami się nie bić. Mam motykę, jest co prawda trochę gówniana, ale jest to lepsze niż nic. I jesteś farmerem, normalnie. Ma czapkę jak farmer i chodzi z motyką. Zaprowadź Alaja na farmę, by zaczął pracę. Wspaniale, Aleju, mamy dla ciebie miejscówę, żeby zaczął pracować. Proszę, proszę, farma Alaju, tutaj musisz farmić. Jakoś muszę to zaznaczyć, czy on po prostu to łapie. Zaczął robić. Dam ci marchewę i zaczyna siać marchewki. Ma nawet bone meala, ale kozacko. Dobra, zobaczmy, co się dzieje na naszym straganie. No, no, jest i stragan. Zapraszam, zapraszam. Mamy teraz bardzo dużo marchewek. Czy ktoś chce kupić marcheweczki?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
O, pierwszy klient.
Już płacę, poczekaj pan.
No i dostajemy szmaragdy. Miłego dzionka, panie kolego.
Oj, to będzie niezapomniany wieczór. Kocham marchewki.
Oj, bardzo się cieszę, że kochasz marchewki. O, ty też? Super! O, dwie marchewki aż! Nie, no dobra, super. To naprawdę działa. Mamy już 6 szmaragdów.
Te kupię hot doga u ciebie?
Nie, nie, hot dogi? Czy ja się wyglądam jak budka z hot dogami? Nie mam hot dogów, ja mam marchewki.
Ale ja chcę hot doga.
To było trochę dziwne, ale dobra, mamy już 20 szmaragdów. I cały czas jak tu stoję, dostaję kolejne, więc nie marudzę. Zerknijmy na farmę. Jak to wygląda? Wygląda całkiem pokaźnie, dużo lepiej niż przed chwilą. Skubany skąd ma buraki? Przecież my możemy sprzedawać nie tylko same marchewy. Ziemniaki? Pszenica w sumie nie wiem, czy jest takim lukratywnym biznesem. Jak będziemy mieli piekarza, to będziemy sprzedawać chleb. Ale buraki i ziemniaki totalnie muszą trafić do naszego asortymentu sklepowego. No to czas na mały upgrade. Dodajmy sobie ziemniaczki. Dodały się i buraczki. Nice! I rozejrzyjmy się, jak to właściwie wygląda. Wow, jest to strasznie zawalone. I dodają nam się kolejne szmaragdy, ale już na więcej rzeczy nie mamy miejsca. I zapyla elegancko. 100 szmaragdów. Oficjalnie jesteśmy setkonerami. Uff, nieważne. Trzeba rozwijać nasz biznes, a ewidentnie stragan jest już naszym ograniczeniem. To chyba jest jakaś działka? Działka do kupienia za 100 szmaragdów. Idealnie. No to nas stać perfekcyjnie. Kupujemy. Działka dealereq. I możemy sobie wybrać, co chcemy właściwie tu zbudować. Mały sklep, sklep z używaną bielizną albo poczta. Dobra, bierzemy mały sklep i to nie z używaną bielizną.
Otwierasz ropucha. Nawet jest logo, ropuch, fantastycznie. I wszystko, co sprzedawaliśmy na straganie, mieści się na tej małej wysepce. Mamy tutaj miejsce na ekspansję, tylko brakuje nam trochę klientów. O, no, o tym właśnie mówię. Zapraszam do środeczka. Zatrudnij sprzedawcę do swojego sklepu. To ma sens, jesteśmy już na tyle dużym sklepem, że potrzebujemy mieć pracownika. A tak się składa, że tu jest jakiś ziutek, który szuka pracy. No, dzień dobry, panie kolego. Zacznę pracować w twoim sklepie za 25 szmaragdów. Okej, zatrudnij jako tancerz. Co? Zatrudnij jako sprzedawca. Pyk! To w sumie nie tak drogo. 25 szmaragdów, mamy już sprzedawcę. I mamy pasywny dochód. Normalnie nam się pojawiają szmaragdy, chodzą tutaj ziutki, kupują rzeczy, ale nadal mam wrażenie, że możemy być potężniejsi. Musimy mieć więcej rzeczy do sprzedania. Panie sprzedawco, pan tutaj sprzedaje, ja zaraz wrócę. Ej, chwila. Co to jest? Wow! To przecież jest nowy merch! Koszulki z expem, magiczne kubki z pojawiającym się wzorem. Wszystko w oficjalnym sklepie, link w opisie. Musimy zasiać nowe rzeczy na naszej farmie. Ten ziomeczek bardzo dobrze pracuje. Już zebrał nam 1000, prawie 500 szmaragdów, co jest... Ja nie narzekam, ja nie narzekam. Ale z tego co widzę, mogę ulepszyć tę farmę za 500 szmaragdów. Jak to będzie wyglądało? Cyk i wyrosło. Wyrosła cała druga farma. I tutaj czekają nas kolejne warzywa. I to przeróżne. Co to w ogóle jest? Nie mam bladego pojęcia, ale smakuje dobrze. A sprzedawać się będzie jeszcze lepiej. Wow, wow. Dobra, to przyspieszyło, ewidentnie przyspieszyło. Zaraz już będziemy mieli całe 10 tysięcy szmaragdów. Wow, tutaj się dużo pozmieniało. Klientów jest coraz więcej. Asortymentu też przybyło. Boże, czego my tu nie sprzedajemy? Przecież to jest kozacki widok. 28 tysięcy szmaragdów. Proszę.
Gdzie są moje parówki?
A, to ty znowu. Nie no, mordko! Nie sprzedajemy jeszcze hot dogów żadnych. Tu jest ropuch tutaj...
W ropuchu powinny być parówki.
Aha, że w ropuchu mogą być okej, dobra.
Szybciej albo spalę tą budę.
Dobra, załatwię. Załatwię te hot dogi. Daj mi spokój, tylko daj mi spokój. Już jest miejsce, nie mam wymówek. Dobra, ten gość chce spalić mój sklep. Muszę szybko załatwić hot dogi. Tutaj jest jakaś wielka działka, która chyba jest do kupienia. Działka pod inwestycje. Kup za 50 tysięcy szmaragdów. No dobra, no to kupujemy. Działka dealerek. Pole golfowe, fabryka hot dogów albo hangar. No dobra, wiadomo, że fabryka hot dogów. Będziemy sprzedawać hot dogi. I postawiła się natychmiast cała gigantyczna fabryka hot dogów. Otwierasz fabrykę hot dogów. Wow! <laughs> Wielki hot dog na hangarze. To jest trochę obrzydliwe, ale też trochę piękne i poruszające w pewien sposób. Ale jak to właściwie działa? Czy to nie jest jakiś pic na wodę? Bo mi się wydaje, że to jest jakiś wielki scam. Jak niby ma działać fabryka hot dogów i to w Minecrafcie? Co jest właściwie grane? Co jest
Witam, panie dealerkowiczu, w mojej wspaniałej fabryce.
Wielki hot dog? Czekaj, czekaj, czy ty jesteś kierownikiem tej fabryki?
Tak, oczywiście, najlepszej fabryki w mieście.
Boże, to jest chore. Jedynej chyba nawet fabryki hot dogów w mieście. Jedynej hot dogów fabryki w Minecraft. O co w ogóle chodzi?
Tutaj wylatują najlepsze świnki, najlepszej jakości, najwspanialsze.
One są bardzo szczęśliwe, bo zmieniacie je w beko. A czy... Co to jest?
To są parówki.
O mój Boże, ej, jakaś świnka wam uciekła, nie żeby coś.
O, chodź tutaj, świnko, chodź, chodź.
O, zabiła się!
Nie, no co ty?
O co chodzi?
Patrz, jak latają, takie pyszne parówki.
O, tak, widzę. Przewracają sobie. I gdzie one idą potem?
Zapraszam tutaj do windy najnowszej generacji, najlepszej w mieście.
Nie wątpię, wygląda bardzo bezpiecznie, nie? Jakby totalnie, totalnie, wszystko git. Wow, to te parówy z tamtej sali!
Tak, tutaj skaczą chlebki, parówki i tworzą się najlepsze w mieście hot dogi.
O,
Wspaniałe.
przez lawę wypiekane i wylatują hot dogi. Wow, dobra, to muszę przyznać, technologię to wy macie całkiem niezłą. Dobra, to dziękuję bardzo, naprawdę pięknie to wygląda, wszystko jest
Czekaj, czekaj, nie zapomnij o wspaniałym sosiku.
Przecież to jest wiadro z dorszem! O, sosik, tak, to jest sosik, rozumiem. Dziękuję bardzo, brzmi to przepysznie, naprawdę. Zjem sobie hot doga z wodą z dorsza. Co? W mieście otworzył się drugi ropuch? Jak? Ledwo co odpaliliśmy produkcję hot dogów, a tu nagle... Co tu się dzieje? Drugi ropuch, cały taki sam sklep jak mój! To jest nasz ropuch. Nikt tu nie kupuje. Co jest grane? Mamy tyle rzeczy w ofercie teraz. Co jest grane? Kto otworzył drugiego ropucha w mieście?
Siemano, dealer!
Wiedziałem, że to ty! Doknes, ty draniu!
Uspokój się! Uspokój się! To nie jest żadna konkurencja dla waszego sklepu.
Nie, jak nie jesteś konkurencją?
Spokojnie! No normalnie, mamy tutaj super towary, ale zupełnie inne niż te twoje.
Przecież widzę, że ty... Co ty robisz? Sprzedajesz TNT, czaszki, trotyl!
No tak, to są specjalistyczne rzeczy do gotowania. Takie na przykład, nie wiem, do rosołu albo do kotletów.
Jakieś trucizny, chłopie!
No ale to jest właśnie wolny rynek, dealer!
Nie, nie jest... To jest bardzo złe, Doknes. Nie możesz otwierać ropucha naprzeciwko mojego ropucha.
To nie jest złe. Słuchaj, co będzie, co ci teraz powiem? Masz zakaz wstępu do mojego sklepu, rozumiesz?
Słuchaj, ja nawet nie chcę mieć wstępu do twojego sklepu, więc...
Ale będziesz jeszcze chciał mieć wstęp, ale ja cię nie wpuszczę, więc wynocha mi stąd! Już, a kysz, a kysz, kysz, kysz!
Co jest grane? Jak tutaj sprzedawać nasze piękne marchewki i hot dogi, jak on sprzedaje trotyl? Musimy mu ten sklep wysadzić, po prostu wysadzić. Ej, Doknes, bo ja zmieniłem zdanie, ja chcę kupić coś Dobra, okej.
Wynocha mi stąd! Nie masz wstępu! Już, już!
Rozumiem.
Trzymaj się z dala swoim smrodem ciągnącym się po ulicy niczym flegma!
Oczywiście. Dobra, musimy być bardziej sprytni. Trzeba się przebrać i wtedy tam wejdziemy do środka. O, tu są jakieś główki. Cześć, sprzedawco, sprzedajesz te główki?
Nie, rozdaję za darmo.
Okej, dobra. Głowa gracza Wojan, nie mam pytań. Teraz mnie nikt nie pozna. No, cześć, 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 tak, tutaj jestem ja, Wojan.
Władziu, ten sklep to totalny sukces, normalnie jutro sobie kupuję rower kolarski i będę jeździł po nowy towar. Co? Wojan? Jaki Wojan?
40 szmaragdów za jedno TNT to bardzo tanio.
Władziu, ty, to jest serio Wojan?
To jest w cholerę dużo.
Za mną stoi Wojan?
Dobra, to dziękuję bardzo za zakupy, udane zakupy w pięknym sklepie, panie kolego.
Mam się nie obracać? Gdzie był Wojan?
To było zdzierstwo. Zdzierstwo, które skończy się bardzo tragicznie, bo zaraz my ten sklep po prostu wysadzimy. Zrobimy najpierw podkop i rozstawię to TNT pod samym centralnie sklepem. Ach, zapach trotylu. Pyk, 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 pyk. Bardzo, bardzo demoniczne. Odpalamy TNT i zwiewam. O, dobra, to był zły pomysł, nie ucieknę tak szybko. Okej, żyję, żyję. O, chyba nie żyje za to sklep Doknesa. Jak to wygląda? O, nic tu nie ma, nie ma sprzedawcy klientów i samego Doknesa. Biznes prosperuje. Witam z powrotem klientów. Kupujcie, kupujcie.
Kanapeczki, świeże warzywka, no cuda na kiju. Jesteśmy gotowi, by iść dalej. Musimy zrobić kolejny sklep. Tylko gdzie tu jest miejsce na kolejny, większy jeszcze sklep? Działka do kupienia, 100 tysięcy szmaragdów. Dobra, no stać nas. Bierzemy to. Pyk! I co teraz możemy zbudować? Boisko, supermarket albo basen? Proste, basen. Nie, no dobra, robimy supermarket. Yo! Ogromny supermarket. Otwierasz stonkę. <laughs> Ten sklep się nazywa Stonka. Przypomina mi to pewną nazwę innego sklepu. Stonka. Brzmi dumnie, naprawdę. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Ile sprzedawców. Dzień doberek, dzień doberek. Emeraldy nam po prostu zasuwają powyżej limitu. Sprzedawcy są już gotowi. Pierwsi klienci, dzień dobry. Yo, ale tu jest dużo miejsca. Pieczywa jeszcze więcej niż ostatnio. Warzyw jeszcze więcej niż ostatnio. Mamy nawet jakieś przytulanki. Smrodaki? Wyglądają trochę, jakby capiły. Uwaga, złodziej w sklepie. Co jest grane? Ej, widziałeś tu jakiegoś typka podejrzanego?
Nie.
Ej, to jest pillager! Ziomuś, ziomuś, stój, pokaż co masz w kiszonkach! To jest na pewno złodziej!
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Czemu zjiewasz? Stój, bo po prostu zapaćkam. To nie, jakby tak mogę zrobić, jestem właścicielem sklepu. No właśnie! Tyle smrodaków z niego wypadło, a nie zapłacił nic. Widziałem! Stracilibyśmy wszystko. Musimy zatrudnić ochronę. Ten sklep jest za duży, by po prostu kilku sprzedawców go pilnowało. A ty. Kup żelaznego ochroniarza za 25 tysięcy szmaragdów. Trochę zdzierstwo, ale okej. Jesteś od dzisiaj panem ochroniarzem. Uuu, wow, od razu poszedł do roboty. W sumie spoko. Dobra, panie ochroniarz, tutaj tego sklepu pilnujesz. Tutaj, o tutaj się krzątaj i będzie wszystko Ja wiem, skąd ten drań przyszedł.
Kalafon.
Jest ten obóz pillagerów niedaleko, z którego wzięliśmy Alaja. I on na pewno pochodzi właśnie stamtąd. Musimy ich się pozbyć raz na zawsze. To tutaj, kolejnego Alaja. A psik mi stąd wynocha. Wchodzicie do mojego sklepu, rabujecie moje pluszaki. Alaj, chodź, chodź. Będziesz od dzisiaj miał lepszą przyszłość. Daj Alajowi kilof, by został górnikiem. What? Uuu, normalnie, mam małą czapeczkę górnika i kilo w łapce. Zaprowadź Alaja do kopalni, by zaczął pracę. Wspaniale, lecimy, Alaj. Tu jest farma, tutaj jest fabryka hot dogów, a tutaj jest kopalnia. Wszystko jest obok siebie. Nasze imperium się rozrasta. Opuszczona kopalnia, kup za 75 tysięcy szmaragdów. Okej, stać nas! Pyk! Kopalnia dealerek. <gasps> Jak cudownie to wygląda! Alaj wleciał do środka. Kopiemy nowe rzeczy. Zakładam, że rzeczy z tej kopalni będą trafiać do naszego sklepu, ale w sumie tego jeszcze nie wiem. Musimy to zobaczyć. No i cudownie! Panie ochroniarzu, czy wszystko jest...
Jakiś youtuber wpierdzielił się do sklepu i nie wiem, co z nim zrobić.
O. YouTuber? Dobra, wiesz co, zaraz się tym zajmę. Zaraz się tym zajmę, nie martw się, ty się tym niczym nie przejmuj. Są pluszaczki.
Haha, ziomeczki, zostawcie łapkę w górę i suba!
O nie! Tricus! Co ty robisz?
Mordo, nagrywam tu odcinek 24K w sklepie challenge!
Nie, a jakie 24 godziny w moim sklepie?
No mordo, to jest naprawdę dobry odcinek, subskrybuj mój kanał!
Nie, stary, nie rób takich rzeczy. To jest normalny sklep, tu ludzie przychodzą, kupują rzeczy.
Mordo, ja tu przychodzę nagrywać, nie kupować.
Stary, weź idź do sklepu do Knesa, tam nagrywaj.
Nie, w sklepie do Knesa śmierdzi, jest beznadziejnie.
O, mordo, mordo, nie, no nie możesz tak robić. Co jest grane? Jak chcesz nagrywać, to musisz zapłacić.
Mordo, no ja się jeszcze schowam na noc, nagram kilka scenek i wychodzę.
Mordo, słuchaj, dam ci tego pluszaka i po prostu idź, okej?
A wsadź se tego pluszaka, ja chcę tu nagrywać!
Musisz iść stąd. Nie, Chleby mnie nie obchodzą.
Ja mam daily.
Idź, poszli won!
Dobra, ale już tutaj nie wrócę, ostrzegam, nara.
Poszli! Poszli żadnych youtuberów w moim sklepie! Co to jest?
On przyjechał tą koparką tutaj.
A, okej, on tym przyjechał. To jest samochód youtubera? To jest bardzo dziwne, ale no, jak nie patrzeć, zarabiamy naprawdę bardzo, bardzo dużo siana. I to nic dziwnego, przecież mamy netheryt! Wszystko, czego dusza pragnie, wszystko mamy. O!
Dzień dobry, doszło nas słuchy, że ostatnio był tutaj pewien youtuber.
Tak, był tu youtuber, to prawda.
No to bardzo dobrze się składa.
Skąd pan jest?
Jak to skąd jestem? Jestem z wiadomości.
Z wiadomości, dobrze, to tak, już mówię.
Dobra, to kameruję.
Przyszedł jakiś youtuber, Tricus, i kręcił vloga, challenge.
W pana sklepie?
Tak, w moim sklepie, w Stonce.
A czym przyjechał?
Tym przyjechał. Przyjechał tym samochodem i w sumie ja go mogę teraz nim jeździć, tak? To jest mój samochód teraz chyba.
Nie ma pan nic do dodania?
No, więc nie mam nic do dodania. Zapraszam do Stonki.
Ale nie, bez takich, nie mogę tego puścić.
A czemu nie możesz tego puścić? Bo to byłaby reklama.
Podchodzi to pod reklamę.
Dobra, to kręćmy reklamę, kręćmy reklamę.
Już od 200 tysięcy złotych mogę to dla pana zrobić.
200 tysięcy złotych? Co? 200 tysięcy?
No jak? Profesjonalna reklama.
Dobra, okej, mogę ci zapłacić 200 tysięcy, jeżeli mnie oszukujesz.
Nie oszukuję cię, zluzuj portki.
Masz ochotę na banany?
U nas są takie tanie, że zastanawiamy się, czy to w ogóle legalne.
To musi być pułapka.
Konserwy?
Mamy ich tyle, że zaczynają się buntować i planują przejąć władzę w sklepie.
Niech żyje rewolucja!
Czekolada? U nas jest tak słodka, że zęby same wypadają.
Kakao?
Ale nie martw się, mamy też promocję na pastę do zębów.
Dajesz.
I uwaga, uwaga!
I uwaga, uwaga!
Pierwsze 5 osób, które powiedzą hasło, dostaje kosmiczną zniżkę.
Stonka to moja matka.
I nie, nie pytaj się, co to znaczy. Więc nie zastanawiaj się i wpadnij do nas, zanim zorientujemy się, co właściwie robimy. Co to było dziwne? O, ktoś przychodzi. Ej, widziałeś reklamówkę?
Tak, dlatego idę kupić skarpety.
Dobra, kup se skarpety. Musimy zrobić coś z tą koparą. Na stówę coś możemy zrobić z tą koparą. Można nią jeździć i po prostu wszystko rozwalać. Wow, dobra. Musimy w naszym sklepie po prostu sprzedawać bloki. Ciekawe, czy mógłbym zatrudnić Alaja, który po prostu by prowadził takim buldożerem. O, zaraz zginę! Jest kolejny Alaj, nie wierzę w to. Czy wy naprawdę musicie tu wpadać, Alaje? Chodź, chodź, wylatuj! Chodź, Alaj! Zatrudnij Alaja kierowcę, by obsłużył buldożer. Dokładnie, bingo! Daj kask Alajowi, by go zatrudnić. Kask Alajowi? Hełm w sensie. Dobra, nie wiem, czy w tej strukturze może być hełm, trzeba sprawdzić. Dobra, oni są chyba na dole, nie potrafią tu włazić, debile. A my mamy hełm! I dużo innych rzeczy. O, exp, w sumie exp spoko jest. Kocham exp. Dobra, Alaj, trzymaj ten hełmol i jesteś pięknym kierowcą. A tu jest buldożer! Chodź do środka, Alaj! Wow! Wow! Wjechał do środka! Zdobywa wszystkie bloki, chyba. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda teraz nasz sklep. Jestem tego naprawdę ciekaw. Ja nie mogę, co jest grane? Mamy już ponad 500 000. O, jest ten baner! Stonka, wszystko tanie, kupuj gadzie i nie narzekaj. Mamy fanów naszego sklepu, wy stoicie w kolejce?
Jestem fanem Stonki!
Skoro tak mówisz, ja ci wierzę na słowo. To jest bardzo dziwne. A my sprzedajemy nie tylko już warzywa i owoce, cenne surowce z głębi ziemi, ale mamy nawet takie zwykłe bloki jak granit, bazalt, wszystko. Drewno. Ten buldożer był świetny. I to za darmo, dostaliśmy go od youtubera. O, a my mamy zaraz już milion szmaragdów. A w momencie, kiedy ten licznik dobije milion, dostaniemy naszą własną willę z basenem. Wow! Gdzieś nas teleportowało! To jest nasza chata! Aha! Nasza chata z basenem! Pokażę wam zaraz, co jest w środku, bo ja wiem, co tutaj się znajduje. Jaki luksus! Telewizor! Akwarium! Ojojojojoj! A najlepsze jest to, że ta szafa, z tego co mówił mi agent nieruchomości, skrywa coś niesamowitego. Otóż każda osoba, która zagląda do tej szafy, spotka innego moba. Spotka swoje przeznaczenie. Jestem naprawdę ciekaw, co jest moim przeznaczeniem. Creeper. Nie, nie, nie!